Panie marszałku, jak pan patrzy na ten konflikt między Pałacem Prezydenckim a ośrodkiem władzy? Najbardziej politycznej, można by powiedzieć.
Jedność, jedność jest w sprawach fundamentalnych, tak? Natomiast w sprawach operacyjnych, zarządczych zawsze mogą być różnice zdań. W polityce międzynarodowej należy walczyć o swoją rację stanu, o interes swojego narodu i w wielu sytuacjach, albo nawet prawie zawsze, robić dobrą minę do złej gry.
A zna pan politykę? Jak pan patrzy na ten konflikt między Pałacem Prezydenckim a ośrodkiem władzy, konflikt dotyczący wymiany ambasadorów? Radosław Sikorski, szef M S Z, zgłosił chęć wymiany pięćdziesięciu ambasadorów, zablokowania również kandydatur, które pojawiły się jeszcze wcześniej, czyli za poprzedniej władzy. No i Pałac Prezydencki odpowiada, że nie jest zachwycony takim obrotem spraw. Mówi się nieoficjalnie, że chodzi też o takich ambasadorów, których Andrzej Duda by widział na, dalej na stanowisku. No to y, oznacza to, że dzień po wielkim ogłoszeniu jedności w sprawie bezpieczeństwa y, wszystkie sprawy wskazują na to, że konflikt jest prawdziwy między tymi dwoma ośrodkami władzy.
Dla mnie to jest sytuacja na swój sposób normalna. Ona wynika z polskiej konstytucji, ona wynika z systemu demokratycznego, jaki mamy w Polsce, gdzie mamy władzę wykonawczą podzieloną pomiędzy prezydenta i premiera. Oczywiście konstytucja nakłada obowiązek współdziałania prezydenta i premiera wykonującego politykę zagraniczną poprzez dyplomację, a więc poprzez ministra spraw zagranicznych. Natomiast skoro konstytucja rozkłada kompetencje w zakresie powoływania ambasadorów pomiędzy właśnie, czy zmusza do współdziałania ministra spraw zagranicznych i prezydenta, no to, to, to normalne, że mogą się też pojawić spory. Ja uważam, że te spory powinny być...
No tak, ale uważa pan, że ten spór jest normalny? To znaczy przed chwilą jest normalny w tym sensie, że przed chwilą jest wyjazd i manifestowanie jedności, a tutaj jest konflikt dotyczący sprawy najbardziej, najbardziej politycznej, można by powiedzieć.
Znaczy na pewno nie jest, na pewno nie jest, ale to są zupełnie inne sprawy. Jedność, jedność jest w sprawach fundamentalnych, tak? Natomiast w sprawach operacyjnych, zarządczych zawsze mogą być różnice zdań. Ja uważam, że dziwny jest pomysł wymiany jednocześnie pięćdziesięciu ambasadorów, a jeszcze dziwniejsze jest mówienie o tym, kiedy się nie ma tego uzgodnionego. To jest nieprofesjonalne. Dyplomacja wymaga ciszy, powinna być doskonalona w zaciszu gabinetów. Takie rzeczy powinny być przedyskutowane, uzgodnione przez ministra spraw zagranicznych czy premiera z prezydentem i powinny być po prostu robione de facto. Jedynym ciałem, które powinno się tym zajmować, powinna być Sejmowa Komisja Spraw Zagranicznych, która powinna opiniować nowych ambasadorów czy kandydatów i nic mi nie wiadomo, żeby taki proces się rozpoczął.
Panie marszałku, pan mówi jak idealista, co powinno być, jak powinno być.
Więc wydaje mi się, że pan minister przestrzelił ze swoimi zapowiedziami i teraz zderza się z rzeczywistością konstytucyjną. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli kolejnego przykładu pozakonstytucyjnego działania, czyli próby usunięcia ambasadorów z ich funkcji no de facto bez możliwości powołania ich następców.
Powiedziałem, że pan mówi jak idealista, panie marszałku, no bo pan mówi, jak powinno być, że tutaj jest i komisja, i konstytucja, i podział obowiązków, ale polityka nie jest taka znowu skora do tego, żeby się tak przywiązywać do tych przepisów.
No, powiem tak, z przekąsem. Na szczęście rządzą ci, którzy skandowali konstytucja, więc chyba wiedzą, co skandowali.
Panie marszałku, któż nie skandował konstytucja? Ostatnio skanduje konstytucja z kolei Prawo i Sprawiedliwość, więc to jest tak, że różni ludzie skandują konstytucję, ale wróćmy do tego tematu.
No ale tu sprawa jest dość jasna, panie redaktorze.
No tak, tylko że jednak chodzi też o to, że jest...
Natomiast dziwi mnie pomysł w ogóle rzucanie tego do mediów, że będzie wymiana jednocześnie pięćdziesięciu ambasadorów. To znaczy nawet jeżeli minister spraw zagranicznych chciałby wy- wymienić wszystkich, to niepotrzebnie moim zdaniem to mówi, bo wysyła sygnał do partnerów międzynarodowych, że pracuje aparatem dyplomatycznym, którego nie kontroluje. To nie jest sygnał potrzebny Polsce.
Panie marszałku, ale to, to zostawmy tych ambasadorów, bo to oczywiście jest ważny temat, no to, bo nie wiadomo też, jak się skończy. Może się skończyć tak, że będzie, że będzie, panie marszałku, szara strefa, szara strefa, czyli będzie chargé d'affaires i co wtedy?
A jeszcze bym jedno słowo dodał dla słuchaczy. Dodałbym jeszcze jedno słowo. Mhm.
I będzie po prostu przez rok na przykład Polska bez ambasadorów.
Dyplomacja zna takie przypadki. Moim zdaniem my jesteśmy w tej dyskusji zupełnie obok realnego problemu. Realny problem, który mamy, jest taki, że polska dyplomacja jest tak głęboko niedofinansowana, jak wiele dziedzin agend publicznych w państwie polskim, że na niektóre placówki nikt nie chce wyjeżdżać, dlatego że na przykład dyplomatom nie płaci się za szkoły dla ich dzieci, dlatego że nie płaci im się odpowiednich pieniędzy za to, żeby się utrzymali w tych państwach, do których wyjadą, dlatego że nie otrzymują funduszy, żeby móc kogoś na lunch służbowy zaprosić i tak dalej, i tak dalej. To jest żenada. To jest żenada. Niedofinansowanie polskiej dyplomacji. I spór o to, kto tam będzie pełnił te placówki w momencie, kiedy polscy dyplomaci nie mają prestiżu, bo wszyscy wiedzą, że na nic nie ma pieniędzy i prowadzimy gorszą dyplomację niż państwa kilka razy mniejsze niż Polska, to jest żenujące.
Panie marszałku, ale... Czyli wcale może nie jest tak, jak niektórzy mówią, że chodzi o Marka Magierowskiego, czyli amerykańskiego ambasadora, żeby zachował stanowisko albo żeby w każdym razie był w tym rozdaniu nowym, tylko chodzi o coś innego. Ale właśnie o to, o coś innego chciałem zapytać. Czy według pana ta kwestia z ambasadorami to jest tylko symptom czegoś poważniejszego? No bo na przykład prezydent Duda mówi na wyjeździe u Joe, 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 Joe Bidena o trzech procent P K B jako takim, no, o takiej bardzo konkretnej liczbie, jeśli chodzi o obronność, o zbrojenia. A z kolei Donald Tusk mówi nie bardzo, no bo inne kraje europejskie mogą się czuć mhm. zawstydzone, bo one tak nie mają. Inne kwestie też dzielą te dwa ośrodki władzy. Czy uważa pan, że to jest poważny konflikt, który po prostu jest polityczny i on będzie się tlił, już zostawiając tych ambasadorów? Czy to jest tylko po prostu taka kwestia, no, że pan prezydent Duda walczy o pewną pozycję na przykład polityczną, która będzie dla niego ważna po końcu kadencji, no a premier Tusk walczy o swoją politykę, czyli o to, że to on będzie jednak dzierżył sprawy polityki zagranicznej i nie tylko, przez dłuższy czas.
Ja myślę, że mamy tutaj do czynienia z wieloma rzeczami jednocześnie. Tu nie ma jednego wyjaśnienia. To znaczy przede wszystkim w obozie władzy ukształtowanej przez poprzedni rząd PiSu prezydent Duda miał to coś w rodzaju koncesji, przynajmniej od pewnego momentu, na prowadzenie polityki zagranicznej w niektórych obszarach, takich jak właśnie bezpieczeństwo, obronność, temat ukraiński. I nowy rząd niekoniecznie musi też to akceptować. Jeżeli znów zajrzymy do polskiej konstytucji, to generalnie prezydent powinien wspierać politykę zagraniczną rządu. Czyli
No i tak zresztą politycy Platformy mówią, że prezydent jest w zasadzie od reprezentowania, a politykę kształtuje rząd i Ministerstwo Spraw Zagranicznych.
to jest, to jest zbyt daleko powiedziane, że jest tylko od reprezentowania. To może w takich państwach, gdzie prezydenta wybiera parlament, w Polsce prezydent ma nieco silniejszą pozycję, ale jeżeli mamy dwie wizje polityki zagranicznej, to według konstytucji, tak jak jej treść pamiętam, a staram się do niej czasem zaglądać, definiuje cele tej polityki rząd, a prezydent powinien wspierać te cele. Więc jeżeli rząd nie definiuje tego, że na forum międzynarodowym stawiamy, że ma być trzy procent P K B na obronność, to wydaje mi się, że prezydent z własnej inicjatywy takich rzeczy nie powinien rzucać. Prywatnie też uważam, że nie jest to zbyt szczęśliwy pomysł, dlatego że wchodzenie w taki rodzaj licytacji niekoniecznie musi być korzystne dla Polski, dlatego że w liczbach bezwzględnych inne kraje bogatsze od nas wydają więcej. I w ogóle główny problem z obronnością nie jest w pieniądzach. Główny problem jest ze sposobem wydawania tych pieniędzy i z przekształcaniem pieniędzy w zdolności obronne. Tu jest problem, szczególnie w europejskiej części NATO. Natomiast to, co robi zarówno Unia Europejska, jak i prezydent, to jest koncentrowanie uwagi na pieniądzach, a nie na zdolnościach obronnych.
Panie marszałku, ale to jest tak, że a propos tego podziału i rozmaitych wizji, no to wiadomo, że obóz PiSu i obóz prezydencki patrzy na Amerykę chętniej i na prezydenta amerykańskiego, a obóz Donalda Tuska zerka w stronę Unii Europejskiej i Europy i tam szukałby no, nowego wzmacniania, konsolidacji zbrojeniowej i tak dalej. No to jest jasne i widoczne.
Jedno drugiego nie wyklucza.
Oczywiście jed- i wszyscy mówią, że jedno drugiego nie wyklucza. Ja chciałem zapytać, jaki pomysł ma na to Konfederacja?
Mhm.
Jak państwo widzieliby właśnie te kwestie? No bo wyjazd do Joe Bidena jest oczywiście pretekstem, żeby o tym porozmawiać, no bo tam się coś stało, to znaczy jest generalne wrażenie, że jest wojna w Ukrainie, że jest zmiana prezydenta w Stanach Zjednoczonych być może, a może nie zmiana, ale jest sytuacja, generalne jest, generalnie wszyscy mówią, sytuacja geopolityczna jest zła.
Już odpowiadam. Rozumiem pańskie pytanie.
Różne spojrzenia, a Konfederacja?
To znaczy, my uważamy, że obstawianie tylko jednej opcji w polityce międzynarodowej, szczególnie tylko jednej w ramach świata zachodniego, a już nie mówiąc o tylko jednej w ramach jednego państwa, typu tylko Biden albo tylko Trump, to jest zawsze niemądre. Dobra dyplomacja to posiadanie pewnego pola manewru. Jeżeli nowy rząd premiera Tuska chce głównie grać z Europejczykami, prawda, w polityce międzynarodowej, no to jest jakaś wizja, którą można mieć. Natomiast yy, niekoniecznie należy tą wizję podkreślać na każdym kroku i niekoniecznie należy dawać do zrozumienia Amerykanom, że będziemy traktować ich drugorzędnie.
No tak, ale jak się słyszy Donalda Trumpa, który mówi o NATO, że może skończyć z NATO, że może być tak, że, on, że tym krajom, które nie płacą, to będzie mówił Putinowi, no to rób sobie Putinie co chcesz, no to to jest ten strach Europy, która trzeźwieje po zachwycie tym, żeby Rosję wprowadzać do e, cywilizacji europejskiej.
To jest niemądre. I podobnie
Już teraz tego nie chce robić.
tak, ale nie wolno się w polityce międzynarodowej w sposób widoczny kierować strachem. Nawet jeżeli boimy się niektórych deklaracji czy wypowiedzi niektórych polityków amerykańskich, to niekoniecznie należy to pokazywać. Tak samo jeżeli kogoś nie lubimy w polityce międzynarodowej, to przypadek PiSu nie lubił szeregu rządów państw europejskich z wzajemnością, to niekoniecznie należy to pokazywać. W polityce międzynarodowej należy walczyć o swoją rację stanu, o interes swojego narodu i w wielu sytuacjach, albo nawet prawie zawsze, robić dobrą minę do złej gry.
A zna pan polityka, który mówiłby, że nie walczy o polską rację stanu? Który jest w Polsce i który pracuje w parlamencie?
Eee... To się nigdy nie odbywa wprost. Natomiast na przykład jeżeli ktoś mówi, że popiera federalizm europejski, a tak mówi Lewica, no to moim zdaniem to już jest co innego niż polska racja stanu. Jeżeli ktoś mówi...
A czy pan nie sądzi, że należałoby troszeczkę jednak się skonsolidować w Europie w obliczu tego, co się dzieje i na Wschodzie, i w Stanach Zjednoczonych?
Nie. Nie, nie.
Na przykład trójkąt, trójkąt weimarski, to jest pomysł Donalda Tuska.
Integracja europejska to jest format, panie redaktorze, formaty spotkań. PiS lubił Trójmorze, Platforma lubi Trójkąt Weimarski, a to jest tylko skład, w którym się spotykamy. W polityce międzynarodowej można się spotykać w dowolnym składzie. Natomiast twarde regulacje, trzeba być bardzo ostrożnym. I twarde regulacje to jest na przykład zakres obowiązywania prawa weta w Unii Europejskiej. I popieranie federalizmu europejskiego to zmniejszanie e, e, liczby dziedzin, gdzie można weto zastosować. I to nie leży w polskiej racji stanu. Natomiast spotykanie się spotykanie się w różnych...
Czyli jakby pan układał politykę międzynarodową, zagraniczną?
No więc po prostu trzeba rozmawiać i z Amerykanami, i z Europejczykami, i z państwami pozaeuropejskimi. Trzeba rozmawiać z każdym i moim zdaniem każda taka jasna doktryna typu tylko Bruksela, tylko Berlin, albo nie wiem, tylko Waszyngton, albo tylko Biden, albo tylko Trump, to to jest po prostu obniżanie swojej pozycji międzynarodowej.
Ale w NATO by pan został i zostawił Polskę.
Nie mamy żadnej lepszej alternatywy, panie redaktorze, do współpracy obronnej.
A w Unii Europejskiej? Jako silne państwo, które rozdaje, jako silne państwo, które rozdaje karty?
Nie jesteśmy silnym państwem w Unii Europejskiej. Jesteśmy państwem średnim, które prowadzi politykę poniżej swoich możliwości i które zgodziło się na mnóstwo bardzo niekorzystnych dla siebie rzeczy, takich jak Europejski Zielony Ład, Fit for pięćdziesiąt pięć, dyrektywa budynkowa przegłosowana, zdaje się, dwa dni temu w Parlamencie Europejskim, cała ta tak zwana transformacja energetyczna. Wzięliśmy na siebie, K P O, to już w ogóle nie mówię, kamienie milowe. Wzięliśmy na siebie mnóstwo zobowiązań niekorzystnych dla własnego społeczeństwa. Wzięliśmy my jako państwo polskie, czyli zrobili to pisowcy, platformersi, I będziemy przez lata płacić i płakać albo próbować to odkręcić. Widać wyraźnie, obserwując polską politykę, że ani w rządzie Platformy i P S L-u i Lewicy nikt nie ma koncepcji, jak teraz postąpić, bo jakby mieli, to już by coś pokazali, ani w PiSie. W PiSie jedyny pomysł to był ukrywać niekorzystne regulacje przed Polakami, a to robić tarczę, a to nie informować, a to tak, a to tak. A z kolei w Platformie stroszyć piórka, robić dobrą minę do złej gry i grać na czas. To, co widzimy z protestami rolniczymi, to jest typowa gra na czas, li, liczenie na to, że się protesty wypalą, że znikną.
No ale już, już komisarz Wojciechowski powiedział, że będą zmiany, jeśli chodzi o Zielony Ład i mają być ogłoszone lada dzień.
Za mało, za mało, za mało, za mało. Rynek, yy, polski gospodarz yy, nie ma rentowności, bo rynek jest zalewany i póki nie przestanie być zalewany, póki nie przywrócimy stabilności rynków rolnych, to problemy nie będą rozwiązane. A to, że z niektórych najbardziej radykalnych i szalonych pomysłów typu ugorowanie cztery procent czy dyrektywa pestycydowa się wy, wy, wycofają, to nie znaczy, że wróci rentowność produkcji rolnej.
I to jest, panie marszałku, puenta naszej dzisiejszej rozmowy, krytycznej i pan krytyczny też wobec polityki rządu i wobec komisarza Wojciechowskiego i Komisji Europejskiej.
Staram się być uczciwy w ocenach.
Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu Konfederacja, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Dziękuję państwu.